Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj cykl Kim oni są i będziemy poznawać firmę Mazars. Nie będę robił tego sam, tylko zaprosiłem do rozmowy Monikę Nowecką właśnie z Mazars, która nam o wszystkim ładnie opowie. Cześć Moniko.
Cześć, doktor.
Słuchaj, to może na początek nam się przedstaw. Powiedz, jaką rolę odgrywasz w Mazarsie?
Monika Nowecka, jak już zakomunikowałeś, z Mazars jestem związana od 28 lat. Aktualnie jestem na stanowisku międzynarodowego partnera i wiceprezesa zarządu jednej ze spółek Mazars, bo Mazars to nie jest jedna spółka, tylko trzy. Od samego początku mojej obecności w Mazars zajmuję się rozwojem usług outsourcingowych, mając na myśli usługi księgowe i kadrowo-płacowe. Sama firma Mazars funkcjonuje na rynku polskim od ponad 30 lat, tak niewiele ponad 30, w ubiegłym roku obchodziliśmy 30-lecie, więc ja dołączyłam w miarę szybko do tej organizacji. Co do zasady to jesteśmy firmą audytorską, niemniej jednak oprócz usług audytorskich oferujemy naszym klientom usługi outsourcingowe, które z przyjemnością ja oferuję i zarządzam tym. Usługi podatkowe, usługi doradztwa biznesowego, doradztwa transakcyjnego. No i teraz zaczynamy walczyć z obszarem sustainability, co jest tematem niezbędnym, modnym, więc to są tak nasze linie usługowe, linie biznesowe. Z przyjemnością też powiem, że ta moja działka, jak dołączyłam do Mazars, to było nas 5 i 15 klientów, a w tej chwili stanowi 36% działalności w Polsce. Więc z wielkim sukcesem i w wielkich bólach ta działalność się rodziła. Jak każda organizacja mamy takie plany strategiczne o interwałach czteroletnich i tam opracowujemy strategię i potem się z tego rozliczamy. Nasza strategia czteroletnia skończy się w przyszłym roku. No niemniej jednak ona jest niezwykle ważna dla mojej części, dla mojej działalności, bo ta strategia pokazuje bardzo intensywny rozwój usług outsourcingowych. Pomimo tych wszystkich Teoretycznie problemów, które się w otoczeniu gospodarczym pojawiły, czyli pandemia, czyli wojna, no w czterolatkę zakończymy ze 100% wzrostem. I mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że pandemia przyczyniła się do dużego sukcesu, bo byliśmy do tego dobrze przygotowani. Niektórym z moich pracowników wydawało się, że to jest niemożliwe, ale okazało się, że jednak przygotowaliśmy się do tego. Wojna też nie zahamowała rozwoju naszych usług. Owszem, jako firma z różnymi liniami biznesowymi odnotowujemy w advisory trochę turbulencji, niemniej jednak zakładamy, że to są przejściowe turbulencje, więc zmieniające się otoczenie gospodarcze nie wpływa negatywnie, a wręcz inspirująco i pozytywnie na rozwój naszego biznesu. Także my jesteśmy od wielu lat w takim zjawisku adaptacji do ciągłej zmiany.
30 lat, powiedziałaś.
Tak.
A powiedz mi jeszcze, z jakim kapitałem w ogóle jest Mazars?
Mazars jest firmą z kapitałem zagranicznym. Jest to firma pochodzenia francuskiego. Natomiast na dzień dzisiejszy jest to firma o zasięgu globalnym, więc ten kapitał francuski jest kapitałem takim inicjalnym. Założycielem był Robert Mazars, miał filozofię stworzenia firmy międzynarodowej i ta jego filozofia jest powielana przez grono partnerów, które liczy już kilka tysięcy. Ja do tego zaszczytnego grona dołączyłam w 2009 roku i no, tak na dobrą sprawę pokrywamy wszystkie kontynenty.
A w Polsce jesteście gdzie?
W Polsce jesteśmy centralnie w Warszawie, jest tu nas najwięcej. Poza tym jesteśmy w Krakowie od 2008 roku chyba i od ubiegłego roku mamy mały punkcik we Wrocławiu.
A idąc za globalnym trendem, również stosujecie u siebie pracę hybrydową?
Stosujemy pracę hybrydową, a ja szczególnie to już stosuję pracę mega hybrydową, dlatego że ja rekrutuję osoby z całej Polski, niezależnie od tego, gdzie my mamy siedzibę, i te osoby pracują albo hybrydowo, albo full zdalnie. Taka koncepcja pozwoliła mi zwiększyć sobie możliwości rekrutacyjne. Nie jest to łatwe, bo zarządzanie zespołami tak rozproszonymi jest trudne. Niemniej jednak Warszawa jest trudnym rynkiem rekrutacyjnym, Kraków też nie jest łatwy. Punkcik we Wrocławiu zorganizowaliśmy, Wiktor, też z Twoją pomocą.
Dlatego, że z tej okolicy zrekrutowaliśmy kilka osób.
Powiedziałaś mi na samym początku, że Mazars w Polsce to nie jedna, ale trzy firmy. Później dodałaś, że w tym zakresie jakby usług czy obszarów waszych kompetencji mamy takie rzeczy jak audyt, outsourcing, podatki, doradztwo biznesowe, doradztwo transakcyjne, teraz nowy obszar sustainability. To czy to są obszary, te sześć obszarów, które w tej chwili przeczytałem, one należą do wszystkich tych trzech spółek, czy być może one są tylko z tej jednej spółki, w której ty jesteś?
Nie, te sześć obszarów są podzielone na trzy spółki, aczkolwiek jest spółka Mazars Audyt, w której skoncentrowana jest działalność audytowa i doradztwo podatkowe. Jest Mazars Expertise i tam jest doradztwo podatkowe, ale w zakresie usług compliance'owych, a cała pozostała część jest w Mazars Polska.
I ty jesteś Mazars Polska.
Tak, ja jestem Mazars Polska.
36% całego biznesu.
Tak.
A ile to jest ludzi, tak mniej więcej?
Tak mniej więcej u mnie to jest około 140 osób.
Wow. A powiedz mi, czy to jest zespół składający się tylko z Polaków, czy macie może różnorodność narodowościową u siebie też?
Różnorodność narodowościową mamy, ale ona jest częściej w usługach doradczych i audytowych. Natomiast ale ona się bardziej ogranicza do ukraińskiego. Natomiast w tych pozostałych liniach to mamy naprawdę międzynarodowo.
Okej, to teraz powiedz mi, dla kogo wy pracujecie? Czy wy macie jakieś swoje ulubione branże, dla których lubicie świadczyć cały ten wachlarz usług, o których wcześniej powiedziałaś? Czy być może nie macie jakby preferencji branżowych i generalnie każda firma z każdej branży mogłaby z was skorzystać?
Poproszę, w obszarach naszych kompetencji my staramy się odpowiadać na każdej branży. Aczkolwiek jeżeli na przykład będę mówić o swojej działce i o outsourcingu, to są branże, które trudno jest obsługiwać z punktu widzenia outsourcingu takiego klasycznego. Możemy tutaj mówić o firmach produkcyjnych, które trudno się implementuje, jeżeli chodzi o model outsourcingowy. Niemniej jednak my dla takich firm w mniejszym stopniu świadczymy usługi polegające na doradztwie księgowym albo zastępstwie personelu.
Natomiast Mazars sam z siebie jako organizacja ma taki model specjalizacji sektorowej i poza outsourcingiem on jest bardzo dobrze rozwijany, bo specjalizacja daje dużą wartość dodaną dla klienta, kompetencji, referencji. Natomiast outsourcing jest taką działalnością, w której de facto trudno o specjalizację sektorową. Bynajmniej na tym etapie, na którym jesteśmy teraz.
Okej, dobra. Czy to mamy tutaj odhaczone. A powiedz mi teraz, gdybyś ty miała sobie zdefiniować jakiś najlepszy, nie no, to jest złe pytanie, nie najlepszy, najciekawszy proces, który macie w modelu outsourcingowym, bo zakładam, że tutaj macie różne rzeczy, to może być i zarządzanie pewnie płacami, jakaś księgowość i tym podobne rzeczy. To który z tych obszarów jest najczęściej przez was realizowany?
Znaczy najczęściej przez nas realizowane procesy to są powtarzalne usługi zarówno kadrowo-płacowe, jak i księgowe. Natomiast to są rutynowe usługi. Owszem, naszą rutynę burzą częste zmiany prawa. Niemniej jednak z mojej perspektywy najfajniejszymi usługami, absolutnie nie deprecjonując tych rutynowych, bo one są niezwykle ważne z perspektywy budżetu i ciągłości prowadzenia biznesu. Natomiast te doradcze, które zawsze są odkryciem, bo doradztwo księgowe czy tak zwane zastępstwo głównych wysokich stanowisk w firmach, to jest zawsze odkrycie coś nowego. I każdy projekt jest mega inny i to są projekty krótkoterminowe, tym się trudno zarządza. Niemniej jednak one są fajne i ciekawe.
Wspomniałaś tutaj o tych zmianach prawnych. No, to jest coś, co w naszym kraju rzeczywiście wygląda wręcz jak kolejka górska. A czy w związku z tym wy też prowadzicie pewne akcje informacyjne dla swoich klientów w odniesieniu chociażby do nowych regulacji prawnych, które nam się pojawiają?
Cyklicznie wysyłamy newslettery, które są opracowywane przez naszych specjalistów. W związku z tym, że ostatnie lata dominuje ciągła zmiana prawa podatkowego i prawa pracy, prawo bilansowe, standardy krajowe rachunkowości gdzieś zostały w tyle, nie dostosowują się do tempa zmian. To te newslettery nasz dział podatkowy opracowuje i nasz dział usług księgowych, kadrowo-płacowych, nie księgowych.
Te newslettery robicie po polsku, po angielsku?
Różnie, dlatego że odbiorcami tych newsletterów są zarówno osoby zarządzające na poziomie polskim, jak i międzynarodowym, więc wersje polsko-angielskie są must have.
A jakieś raporty produkujecie?
Raczej nie, natomiast produkujemy takie opracowania jak regionalny przewodnik po podatkach i to jest właśnie w obszarze naszych kolegów podatkowców z regionu i to jest cyklicznie opracowywane.
To tak do doprecyzowania, czy jako region ujmujemy na przykład tylko Polskę, czy region to jest na przykład obszar Europy Centralnej, Wschodniej, czy w ogóle całej Europy?
CEE, zdecydowanie CEE, to nie jest Polska.
Okej, no to ciekawe to musi być, bo to jest rzeczywiście porównanie pewnie różnych warstw podatkowych w tych różnych regionach, czyli można sobie wręcz zrobić takie overview europejskie.
Zgadza się i na przykład ktoś, kto prowadzi biznes w jednej destynacji, a chce otworzyć w innej, może się posiłkować tym. To oczywiście nie jest żadne opracowanie bardzo dokładne, które można potraktować jako dedykowane dla danej firmy. Niemniej jednak takie overview jest moim zdaniem wystarczające, żeby mieć ogólny pogląd na to, z czym się dany biznesmen może spotkać w danym kraju.
Wcześniej w ciągu naszej rozmowy wspomniałaś o wyzwaniach rekrutacyjnych, chociażby w Warszawie czy w Krakowie. No to teraz dotknijmy tak jakby waszego idealnego kandydata. Gdyby ktoś chciał pracować w Mazars, konkretnie w twoim zespole, to jakimi kompetencjami powinien się wyróżniać albo czym cechować powinna się taka osoba?
Nie chciałabym mówić o kompetencjach twardych, bo do tego to można przeprowadzić testy. Wiadomym jest, że jeżeli rekrutujemy osoby, to te kompetencje twarde są punktem wyjścia przy rekrutacji na dane stanowisko. Niemniej jednak idealny kandydat, którego zawsze chciałabym u siebie mieć, to osoba, która z dużą wyobraźnią podchodzi do tego, że pracujemy w bardzo zmiennym otoczeniu. Chętnie adoptuje się, chętnie podchodzi do przychodzących zadań z dużym zrozumieniem i chęcią, dlatego że po pierwsze w outsourcingu to zawsze jest dużo zmian, każdy klient jest inny i umiejętność pracy w zmieniającym się otoczeniu i w ogóle takie podejście, a mnie się chce, bo to jest fajne, Więc te cechy takie osobowościowe są niezwykle ważne. No i oprócz tego, że zmieniają nam się przepisy, to nam się zmieniają jeszcze aspekty technologiczne, więc na to też taki kandydat, jak jest otwarty i smartny w posługiwaniu się nowinkami i nie staje pod ścianą i nie mówi, ale ja chcę rutynę, to jest to idealny kandydat.
To nie jesteście typową korporacją, bo to w korporacjach na ogół jest jakaś rutynowa praca. Skoro u was jest taka otwartość na te zmiany i adaptowanie się do tych zmian, no to trochę otwartą głowę trzeba mieć rzeczywiście, żeby w takiej firmie pracować.
Zdecydowanie tak. Poza tym wszystkie narzędzia technologiczne i właśnie ten postęp technologiczny, my też mamy taki fajny, smartny zespół innowacyjny, który pracuje bardzo intensywnie, żeby rutynową pracę automatyzować, żeby ta praca tam, gdzie można roboty wykorzystać, gdzie można schematy do wgrywania wykorzystać, to czynimy. Natomiast od zespołów operacyjnych oczekujemy tego, że one to zaimplementują i nie będą wyręczać tych automatów, no bo my nie chcemy rutyny. Zresztą teraz przed nami jest jeszcze bardzo duża zmiana, która co jakiś czas jest opóźniana. Jest to wprowadzenie faktur elektronicznych i w obiegu biznesowym funkcjonuje to pod nazwą KSeF i ta zmiana wyeliminuje dużo z pracy naszej, księgowej. Natomiast czy to wyeliminuje zawód? Absolutnie nie. To zmieni zawód księgowego. Od księgowego ewidencyjnego do księgowego analityka.
Kolejna ewolucja branżowa.
Tak, natomiast mózgu księgowego nie da się wyeliminować i zastąpić ani fakturą elektroniczną, ani robotem, ani żadnym schematem optymalizującym.
Oby jak najdłużej. Słuchaj, gdyby ktoś, zapisałem sobie, to mi się strasznie to spodobało, smartny zespół. Gdyby ktoś chciał ten wasz smartny zespół Mazarsa lepiej poznać, więcej informacji się o was dowiedzieć, to gdzie byś taką osobę skierowała?
Po pierwsze na stronę. Na stronie można, mam nadzieję, wiele ciekawych rzeczy przeczytać. Poza tym mamy swój blog i zapraszamy też do interakcji na LinkedInie.
To ja w takim razie zadbam o to, żeby tutaj w opisie do naszego dzisiejszego odcinka znalazły się linki do waszej strony, bloga i do waszych profili w mediach społecznościowych, chociażby do LinkedIna. I miejmy nadzieję, że ktoś będzie chciał jeszcze was trochę bardziej za język pociągnąć niż ja akurat dzisiaj podczas tego odcinka. A za dzisiaj ci bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również dziękuję i wszystkich chętnych zapraszam. Służę czasem, żeby porozmawiać.